Co się dzieje z narcyzem na starość? Życie narcyza z wiekiem staje się coraz bardziej żałosnym widokiem. Najczęściej zostaje sam, sama, bo wszyscy w jej życiu poznali jej prawdziwą twarz, prawdziwą naturę. Rodzina i przyjaciele zniknęli, a jej przemijający wygląd nie przyciąga już tylu ludzi, co kiedyś. Jednak narcyz we własnym umyśle nadal wierzy, że jest uosobieniem atrakcyjności i wykorzystuje media społecznościowe do przeżywania swojego fantastycznego życia. Dzieli się przestarzałymi i mocno zmontowanymi zdjęciami, prezentując obraz o kilkadziesiąt lat młodszy od jej rzeczywistego wieku. Na swoich platformach społecznościowych wymaga od swoich latających małp, aby stale obsypywały ją komplementami. Ale piękne, ale ładne, ale cudowne zdjęcie! Z wiekiem jesteś coraz piękniejsza. Każdy, kto nie nakarmi jej potwornego ego, zostanie odrzucony. Narcyz stracił kruche pojęcie o tym, jakie pozory zdrowego rozsądku miała kiedyś. Pochłonie ją skrajna gorycz i niechęć do świata. Przekonana, że wszyscy inni są winni tego, że nie zapewnili jej wspaniałego życia, na które rzecz jasna zasługiwała i zasługuje. Oczywiście zapomina o wszystkich życiach, które zniszczyła po drodze, ostatecznie stawiając siebie jako ofiarę. Tak naprawdę granie ofiary jest najważniejszą rolą, jaką narcyz odgrywa przez całe życie. Nieustannie oddaje się użalaniu nad sobą, uwięziony w niekończącej się karuzeli własnej wyobraźni. Jeśli starzejący narcyz nadal ma dzieci, które pozostają z nim związane, to stosuje te same taktyki manipulacyjne, które zawsze stosowała. Między innymi podsycając między dziećmi nieskończoną rywalizację. Wraz z wiekiem dziecko, które kiedyś zajmowało cenioną pozycję złotego dziecka, może stać się nowym kozłem ofiarnym. Podczas gdy były kozioł ofiarny może zostać teraz podniesiony do rangi złotego dziecka. Narcyza postrzega córki jako konkurencję, a synów jako zastępczych mężów, oczekując, że zapewnią jej ciągłą uwagę i miłość, bo oczywiście na to zasługuje. Naturalnie cały czas odnajduje winę w żonach mężów. Flirtuje z mężami córek i sprawia duże kłopoty w ich małżeństwach. Nie daj Boże, jeśli któreś z dzieci narcyza, narcyzki, jest zadowolone i szczęśliwe ze swojego życia. Skrupulatnie spiskuje i planuje demontaż twojego szczęścia i małżeństwa.